Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj zaczniemy sobie y, rozmowę o, py, y, o pytaniach referendalnych. To będzie taka mała, krótka seria czteroodcinkowa, y, no bo jak wiadomo jest zbieranie podpisów, zaraz rusza kampania, także no ja postanowiłem, że się wypowiem. Na każde pytanie się wypowiem tak gdzieś w okolicach pięciu minut. No i będziecie mogli sobie tego posłuchać, nie? Nagram te odcinki dzisiaj. Będą one przez cały wrzesień po prostu emitowane, wrzucane sukcesywnie na YouTube. No i co, zaczynamy sobie dzisiaj od omówienia pierwszego pytania referendalnego. Tak. Pierwsze pytanie. Czy popierasz wyprzedaż majątku państwowego podmiotom zagranicznym prowadzącą do utraty kontroli Polek i Polaków nad strategicznymi sektorami gospodarki? No to tak o. Wyprzedaży nie popieram. Ja popieram uwłaszczenie pracownicze. Ja uważam, że generalnie wszelkie zakłady państwowe, jeżeli je prywatyzujemy, to powinniśmy to dać i urynkowić po prostu, dać to pracownikom, nie? Urynkowić, tak jak na przykład robili Czesi, nie? Z, ze swoimi zakładami. Wtedy by te zakłady raz, żeby działały do dziś, wszystkie, które mieliśmy, a dwa, no to właśnie sprzedanie po prostu zagranicznemu kapitałowi jest zawsze według mnie szkodliwe. To nie jest tak, jak mówią liberałowie od pana Balcerowicza, czy od Konfederacji, czy od pana Tanajno, że kapitał nie ma narodowości. Kapitał zawsze ma narodowość. Lepiej mieć firmę, na przykład produkującą samochody polską i która będzie, w, będzie polską marką i będzie produkować samochody w Polsce, no bo to ile łatwiej jest na przykład z przetargami na przykład na samochody dla służb. I łatwiej jest ze wszystkim, jest i, i z częściami zamiennymi, i z serwisowaniem tego. Lepiej jest, jeżeli mamy po prostu swoją produkcję i swoje marki, niż jak mamy tutaj cudze, nie? No my generalnie ja dlatego też na przykład jestem za tym, żeby faworyzować w przetargach publicznych podmioty rodzime, nie? Ja uważam, że nie powinno się brać produktów firm zagranicznych, tylko powinno się wspierać własny po prostu biznes i handel, nie? Uważam, że to jest po prostu najlepsze, co może być, jeżeli się wspiera po prostu własną produkcję, nie? Natomiast no, jeżeli coś jest w obcych rękach, no to zawsze zostanie albo zaniedbane, albo będzie po prostu wyciągać po prostu kapitał z Polski. Wiecie, ja też nie jestem jakimś nacjonalistą, ja też nie uważam, że Polacy są jakimś lepszym narodem, natomiast no lepiej jest, jeżeli pewne firmy są w polskich rękach, niż jeżeli są w rękach zagranicznych. No co do tego to się chyba wszyscy zgodzimy. No i tyle. No, oczywiście wyprzedaży nie popieram, zwłaszcza strategicznych po prostu sektorów, ale generalnie żadnych. No ja uważam, że że polski po prostu, polski przemysł powinien być w polskich rękach. Mimo że jestem właśnie libertarianinem, anarchistą, no to <clears throat> uważam, że po prostu kapitał wbrew, wbrew pozorom ma narodowość. Zwłaszcza jeżeli jesteśmy po prostu jako kraj otoczeni państwami, nie? No to wtedy po prostu sprzedawanie obcym państwom naszych po prostu zakładów jest po prostu samobójstwem gospodarczym i, i dlatego ja tutaj będę głosować na nie w tym, tym, że nie popieram po prostu wyprzedaży. Ponieważ ja uważam, że generalnie w tym w tym całym referendum należy wziąć udział, należy się po prostu wypowiedzieć, żeby pisowcy nie wypowiedzieli się za nas, nie? No bo pisowcy na pewno w tym referendum wezmą udział, nie? To wszystko, co miałem do powiedzenia w dzisiejszym odcinku pytań referendalnych. No i co, widzimy się za tydzień. Pa, pa!